Siemano, emano, witajcie mordeczki, ja jestem Rejbbu i witam was dzisiaj wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale z gry Brawl Stars, a w dzisiejszym odcinku e, będziemy budować kolejną mapę z Brawl Stars w Ma- Mapmakerze. Jest to już chyba czwarty odcinek z tej serii e, i jeżeli dla was się on spodoba, zostawcie pod nim koniecznie łapeczkę do góry, ponieważ pod poprzednim odcinkiem prosiłem was o zostawienie piętnastu łapek do góry i wtedy będzie kolejny odcinek i dla was to się udało e, właśnie wbić ten wynik łapek do góry, więc za to wam mega dziękuję. E, no i co, bez przedłużania, hmm, chyba możemy już zaczynać budować mapę w Mapmakerze. Ok, a więc jesteśmy sobie już tutaj w miejscu, gdzie tworzymy mapę. Nazwę sobie ją, no myślę, że Heist, po prostu nazwę sobie tą mapę jako Heist, czyli napad, e, i wybierzemy sobie oczywiście e, napad e, i właśnie e, po wybraniu tutaj tylko może wezmę, może nie, może nie tą, może tą sobie wezmę, nie wiem, myślę, że ta będzie spoko i już możemy zaczynać sobie tworzyć tą mapę. No więc na sam początek myślę, że spoko rzeczą byłoby zrobić wokół tego sejfu mm, krzaki. Myślę, że to będzie tutaj dosyć spoko wyglądać. Mam taką nadzieję, że dla was to również się spodoba. Okej, tutaj już krzaki zostały zrobione wokół sejfu tego i tamtego, ponieważ no tutaj jak sami na górze widzicie, e, sobie zmieniłem jakby tryb, e, czy, czyli mogę teraz, no wiadomo, tam stawiać trochę więcej tych rzeczy, w sensie no tutaj wiadomo, że można i dwie, i na skos, i tak dalej, i tak dalej. Dobra, nieważne, każdy o tym wie. Dobra, tutaj na środek sobie postawiłem jeziorko, myślę, że ono tutaj spoko będzie wyglądać. Tutaj również postawimy sobie te, e, jak one się nazywają, nie pamiętam do końca co to, jak to się nazywa, płotki chyba, czy jakoś tak, nie, nie wiem do końca jak to się nazywa, znaczy nie płotki, to coś innego, ale dobra, nieważne. Dobra, robimy sobie tutaj dalej, tutaj sobie postawimy murek. E, I myślę, że no tutaj e, to też będzie ok tutaj e, pasować, mam taką nadzieję. O kurde, mogłem tutaj od razu zrobić ten tryb, że na wszystkie boki, w sensie, że po czterech stronach mapy. Dobra, muszę teraz to jeszcze raz zrobić. Okej, dobra, budujemy tutaj. Okej, i jeszcze tu. No i dobra, chyba to już e, będzie spoko. Tutaj chyba zobaczymy sobie. Okej, dobra, wszystko wygląda jak na razie e, dosyć ciekawie. Oczywiście to nie jest koniec mapy, cały czas będziemy ją budować. Tutaj sobie postawimy trochę tych, e, trochę tej zieleni, czyli tych takich jakby no listków trawy, czy jakoś tak to się mniej więcej nazywa. No i teraz właściwie jeszcze sobie postawimy tutaj kilka teleportów, ponieważ w ostatnich odcinkach z tej serii albo nie chciałem dodawać tych teleportów do mapy, albo po prostu o nich zapominałem, a tutaj w tym odcinku dodamy sobie te teleporty, ponieważ one tutaj myślę będą kluczową, jakby kluczowym e, kluczową rzeczą do tego, aby dosyć szybko zniszczyć sejf przeciwnika, więc musimy tutaj nad tym, e, właśnie pomyśleć, jeżeli robimy taką mapę. A na taki, na takiej mapie dosyć szybko dzięki teleportom można zniszczyć sejf przeciwnika, e, więc sobie tutaj dlatego te teleporty postawiłem. Okej, dobra. Mm, Również postawimy sobie te wyskocznie. E, One myślę, że no chyba mogą być tutaj też zbyt mocno O P, mi się wydaje. One chyba tutaj zbyt mocno O P będą, bo jeszcze nie dosyć, że teleporty, to jeszcze te wyskocznie, e, czyli te trampoliny. To może być naprawdę dosyć mocne. E, dosyć mocno może być to rzeczą. E, dobra, tutaj chcę zrobić kółko wokół tej, e, tej jakby wokół tego skrzyżowania, czy jakoś tak, ale niestety nie można. Więc sobie zrobimy to, e, tutaj, po boku tej mapy. E, i to myślę, że również tutaj będzie, e, dosyć spoko wyglądać. Okej, dobra, zostały one teraz, e, postawione, te słupki z tą linką na, e, no właśnie tutaj po boku mapy, e, i to już zostało właśnie skończone. E, czy coś tutaj jeszcze by można dodać do tej mapy? Tak teraz patrzę i chyba to już by było na tyle, no bo tutaj też nie ma jakoś, y, za dużo miejsca. Mm, możemy w sumie jeszcze postawić tam w rogach tej mapy, y, może te jakby, no właśnie te pomarańczowe, co to jest do końca nie wiem. E, I to myślę, że mm, będzie koniec. Ewentualnie jeszcze możemy od teleportów odgrodzić jeszcze tymi skrzyniami, choć to raczej będzie, mi się wydaje, e, takie sobie. To chyba raczej nie będzie dobrze wyglądać, więc zobaczymy w sumie, ale chyba, chyba nie. Dobra, rezygnuję z tego, więc to sobie odpuszczamy. E, ale myślę, że to jest, y, spoko opcja, aby ustawić te pomarańczowe, y, coś po rogach mapy. Okej, już one zostały teraz ustawione i to jest chyba efekt końcowy tej mapy, y, i ona właśnie tak się prezentuje. No i teraz sobie przejdziemy już tylko do rozgrywki na tej mapie, więc widzimy się już za chwilę. Okej, a więc już tutaj się dla nas rozpoczyna gierka, będę sobie komentował i wziąłem sobie ośmiu bita, tylko powiem wam tak szczerze, że no tak odruchowo zbyt szybko wcisnąłem przycisk start i chciałem sobie zmienić postać, więc no myślę, że tutaj ośmiu bit będzie dosyć słabym wyborem. No właśnie, zresztą teraz widzimy, teraz zginąłem, ale to nic, to jeszcze nic, jeszcze mamy tutaj wiele szansy, e, wiele będziemy mieli szans do tego, aby ten mecz wygrać, mimo że to nie będzie takie łatwe, mi się wydaje. E, dobra, tutaj już strzałka została, ta wyskocznia, e, właśnie już, e, po raz pierwszy. Okej, o nie, kurde. To trochę tutaj źle zrobiłem z tymi strzałkami, ponieważ z jednej wyskoczni będziemy na drugą skakać. O nie, to może być dosyć takie sobie, ale, e, możliwe, że zrobię z tego jakąś tam minimalną właśnie poprawę tej mapy. E, ale dobra, chyba to nawet nie będzie taki zły pomysł, mi się wydaje.
E, dobra, powiedzmy, że to specjalnie, choć tak serio nie było, ale dobra. E, to już mniejsza z tych. Dobra, tam już trochę został obity ten save przeciwników. Mm, Różnica na procentach właśnie na tych naszych sejfach jest e, naprawdę niewielka. Dobra, uciekamy sobie pod nasz safe. E, dobra, musimy go tutaj, go tutaj również trochę pobronić. Tutaj misiek mity, nity. Okej, został on właśnie już zabity. E, Spoko, naprawdę mi się ta mapa podoba. Myślę, że e, to jest taka dosyć spoko mapa. Właśnie tutaj nie ma zbyt dużo jakichś tam e, zagrodzeń na tej mapie, więc w miarę szybko te mecze powinny trwać. E, no bo w sumie o to chodzi, tak, żeby nie trwały one jakoś nie wiadomo długo, nie wiadomo dużo, tylko żeby one w miarę szybko e, zlatywały, choć jak na razie widzimy, ten mecz trwa naprawdę bardzo długo. Okej, teraz całym teamem w ogóle wyskoczyliśmy na wyskocznie i teraz dobijamy save, no oczywiście, dobra. W takim razie tutaj, jak widzicie, wygrana była na tej, na, w tym meczu, mimo że nie było łatwo, ponieważ ten mecz trwał dosyć tak, sto, tak stosunkowo długo, to jednak udało się wygrać, czego się oczywiście cieszę. To był mecz z botami, no ale dobra, to już mniejsza z tym również. Mimo że no boty, no to naprawdę bardzo długi ten mecz był, tak szczerze, więc no tutaj tak sobie się popisałem, ale była wygrana, więc z tego się cieszę. Jeżeli dla was się spodobał taki odcinek, zostawcie pod nim łapeczkę do góry, subika z dzwoneczkiem, komentarz, na przykład w komentarzu no, możecie napisać, jak dla was się podobała ta mapa w skali od jednego do dziesięciu. No i to już tyle, do zobaczenia, no i cześć mordziaty. Yo, pozdro, hejka!